Siemano widzowie, z tej strony Zakrzak i w dzisiejszym odcinku robimy sobie losowy skin z trzeciego chapteru challenge. Zasady są mega proste, już wam je przedstawiam. Od tego, jaki wypadnie nam skin, takimi przedmiotami możemy grać. Więc zaczynając od początku, banan rysunkowy szare itemy, skin F N C S zielone, lodowy praprzodek niebieskie, guma balonowe fioletowe oraz Spider-Man złote, czyli mityczny boss karnetu tego sezonu. Powiem wam, że gierka wyszła naprawdę niezła, więc polecam oglądać do końca. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, widzę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco oraz niczego nie ominąć. Zostawcie łapę w górę, lecimy po tysiąc siedemset dwadzieścia osiem łapek oraz pamiętajcie o kodziku ZAKRZAKYT w sklepie, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, naprawdę bardzo, bardzo wszystkim za to dziękuję. Ja już widzowie nie przedłużam, zapraszam was do oglądania odcinka. A więc pierwszy skin to ziomek guma balonowa, co oznacza to, że gramy tylko fioletowymi itemami. No, będzie ciekawie. Szkoda, że na pierwszą próbę nie dostałem szarych albo zielonych, bo byłoby najprościej. No ale jak są fioletowe, no to lecimy. O ty gościu, mamy statek widmo na mojej miejscówce. No to chyba wiadomo, gdzie polecimy, żeby zabrać zrzut. Tylko ze zrzutu mogą wypadać jeszcze złote itemy, więc może dostanę fioletowy, a może dostanę złoty, to się jeszcze zobaczy. Oby dało fioletowy. A więc lecimy, no i zaraz się przekonamy. Co ja mogę mieć z fioletowych itemów? W sumie wszystko, S M G, M K siedem, pompę, no, no to jest git. To ja bym poprosił na sam początek wolnego shotguna. Później M K siedem, no i w sumie to mi wystarczy. Zacznijmy sobie, aha, okej, nieważne. Chciałem powiedzieć, zacznijmy od góry, ale jednak zaczniemy od dołu. No więc po pierwsze, skrzynka Joguarda daje nam niebieskie, więc no nie możemy tego zabrać. No i uwaga, najważniejsza rzecz na statku, czyli zrzut daje nam, no nie gadaj, że złotą pompę, serio. Tak, teraz widzowie zaczyna się troszeczkę ciężej, bo okazuje się, że nie mam niczego, czym mogę grać. Fajnie, fajnie, no tylko tego brakowało. O, jest pizza przynajmniej fioletowa, dobra, zabierzmy chociaż tą pizzę. Znaczy, leczenie mogę brać każde, więc tutaj jakby, no i tak mógłbym ją zabrać, mógłbym ją zabrać, ale, ale mniejsza z tym. Jeszcze mamy dwie szanse, stolik nie daje oraz ostatnia szansa, czyli skrzynka też nie daje. No to wydaje mi się, że zabieramy S M G-ka i lecimy go szybko ulepszyć. No, żeby mieć cokolwiek, czym możemy w ogóle pograć. Dobra, S M G do czasu ulepszenia nie mogę się używać, więc obyśmy nikogo nie spotkali tutaj na drodze, bo będzie przypał. Spiderki zabrane, lecimy w drogę. Wydaje mi się, że raczej nie będzie nikogo na stacji, więc dla nas to mega dobrze, bo przynajmniej obędzie się bez uciekania. Na szybkości wchodzimy, ktoś chyba lamę pokonuje, więc się lepiej pośpieszy. Tu są kroki, gościu. Cicho, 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 widzowie, tu jest jakiś ziomek. Ta jest, jest gościu, misiek jakiś, dobra, leży, mam go. Zdążyłem ulepszyć dosłownie tego P M a, nie wiem, pięć sekund przed tym, aż on tu wszedł, więc nice. Kolejny gościu tutaj jest w Lambo, tylko czy on chce się nawalać, czy nie? O, dobra, ten gościu ucieka na sprincie, to ja raczej odpuszczam. Wiecie czego szkoda? Że nie trafiłem Spidermana, żeby mieć złote itemy, bo miałbym mapę skarbów. Oj, taka mapa skarbów, dobrze byłoby ją podnieść, nie powiem, że nie, bardzo dobrze. Ale na chillku, widzowie, mamy co mamy, no i lecimy dalej. A może by tak ulepszyć jeszcze pompę na fioletową?
No chyba to trzeba zrobić. Tylko pytanie, czy jest tu gdzieś jakakolwiek wolna pompa? Bo chyba nie ma. No tak, no nie ma, nie, nie, nie ma, nie ma, widzowie. Dobra, słuchajcie, mniejsza tam z shotgunem, dojeżdżamy z naszego S M G. S M G też jest git. A jak znajdziemy wolną pompę, no to po prostu zabierzemy ją, no i wtedy dopiero ulepszymy. Ktoś tu się dopiero co nawalał z tego co słyszałem. Musi być gościu, ta jest chłop. Lecę z nim, bardzo mało ma, boksik chyba, ta, boksik, chłop ma zero, dobra, leży, eee, lobyku. Co on tutaj miał ciekawego, widzowie? Miał coś fioletowego, ej, fioletową pompę, ty, zabierzmy ją, poczekajcie. Ale elegancior, no nie spodziewałem się, że tak szybko znajdę fioletową pompę, jakby pierwsza gościu, którego dojechałem, jakby druga likwidacja, ale pierwszy ziomek, którego jakby ja dojeżdżałem. Pokonałem go i od razu mamy pompę, więc no, no klasa, o to chodzi, lecimy dalej. Aha, i jeszcze fioletowy kałach, ale ja raczej wolę S M G-ka, więc zostaniemy przy S M G-ku. Co jest najlepsze, kolejni goście nawalają się gdzieś właśnie tutaj w okolicy. No, serio, tutaj poleciało tyle osób, że jasny gwincior. Tylko pytanie brzmi, gdzie on jest? Wydaje mi się, ta w tym boksie jest, dobra, lecę mu na głowę z taktikalem. Widzowie, czy to się uda, czy się nie uda? Myślę, że się uda, chłop ma zero. No w sumie tak, no już go nie ma. O ty, fioletowa wolna pompa, dawaj mi to, let's go. Przy okazji koronka, szybkie splesze, okej, czego, czego my tutaj nie mamy? Widzę, tu, tutaj jest chyba wszystko, jakby, o, ile tych szybkich spleszy? Aha, ktoś miał sobie dwie lamy, tak o, po prostu, co nie? No i chyba się nie mylę, bo mam trzy tysiące matsa, dwanaście, przepraszam, jedenaście szybkich spleszy, więc wygląda to mocno. Takiego lootu na odcinku to ja chyba jeszcze nigdy nie miałem, więc y, musimy to dobrze wykorzystać. No i przy okazji lecimy po mojego siedemdziesiątego szóstego wina z koroną. Kto wie, może się uda. Tak naprawdę... O, ktoś mnie oznaczył, tylko skąd? Nie wiem, widzowie, skąd, wydaje mi się, że stamtąd. Y, już wam mówię, o co mi chodziło. Tak naprawdę nie ma opcji chyba teraz posiadania lepszego lootu, bynajmniej to jest chyba mój ulubiony loot, jaki mogę mieć, fioletowy. Jest gość, dostał. Na spokojnie, widzowie, na spokojnie. Dostał bombę sto dwadzieścia pięć i pyk, pompa. Aha, jeszcze nie padł. Teraz padł, no i mamy go. Co jest w ogóle grane? Ja trafiłem tego ziomka, nie wiem, z takiej odległości za sto dwadzieścia pięć. Fajnie. Co ty tu miałeś, ziomek? Pizzę, jakieś niebieskie. Nie, no my tutaj fioletowymi gramy, to raczej nam się nie przydadzą te itemy. No i co? Szybko poszło. Dw-, trzy, cztery likwidacje, dwadzieścia dziewięć osób do końca. Czyżby leciał win? Dajcie teraz znaka w komentarzu, czy myślicie, że uda nam się wygrać tą gierkę. No, no ja myślę, że się uda, widzowie. No ja w to wierzę. Gdyby się udało w pierwszej próbie, byłoby całkiem zabawnie. W sensie, no byłoby koks po prostu. Chłop na wyspie, dojeżdżamy go, poczekajcie, trzeba jakiegoś trika zrobić na niego. Jest ziomek, widzowie, aha, ale zlaunchpadował, a, a mi się zbugował launchpad. Nie, do tego tylko brakowało, dostał czternaście. Jest tam dalej, nawalam do niego trzynaście, w sensie, wiecie, to prawie nic, ale zawsze coś. dwadzieścia dwa krak, okej, okej, nice. Ale że on ucieka ode mnie, co ty mówisz w ogóle? Dobra, no to co, trzeba go dojechać, jak ucieka. Nie wiem, gdzie stoi, mniejsza z tym, biorę spidery i dojeżdżam go na blisko. Oj, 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 nie tak. Chociaż nie, to całkiem dobrze, jestem koło niego. Ty, gdzie on jest? Chłop w krzaku siedzi, nie trafiłem. Nie, no ale byku, co ty tak uciekasz ode mnie? No gdzie on jest? dwadzieścia pięć, aha, ma potkę już. Ale że kolejny gościu tu jest, popatrzcie, jakby ktoś na trzeciego się w nas bija. To może ja lepiej sobie zboksuję. Eee, podmienia mnie, dostał bombę, nice.
Boksik, bomba, nie, nie miałem przeładowanej pompy. Jest w boksie, nie jest. Jest tu, zero ma, dobra, leży, szybko przeładuję tą pompę, bo już bym go wcześniej porobił, gdyby nie to, że nie miałem amunicji. Zabierzmy sobie, nie wiem widzowie, zabierzmy sobie te cztery splesze i ktoś powinien być jeszcze tutaj koło nas. Y, tak, jest chłop i ucieka. Ziomek, nie ma uciekania, ja cię dojeżdżam. Jakby bynajmniej spróbuję go dojechać, no bo wiecie, no różnie może być, prawda? Tylko czekajcie, bo on zniknął mi z pola widzenia. Ej, zgubiłem go, no to chyba jednak go nie dojedziemy, tu ktoś jest, ktoś jest na dole, widzowie, ta, słyszę go, nie wiem, wbijam się w niego, dostał bombę, stuwa, y, boksik. Od boku edycja, pyk, bomba, no i leży kolejny, szósty pokonany. Widzę, że ziomek chyba robił taki sam challenge co ja. Fioletowy S M K, pompa i M K siedem. No to G G byku. Rzućmy sobie splesze i zabierzmy te dwie małe potki. No i lecimy na kolejnych. Widzowie, ja stąd zawijam. Aha, dostałem od kolejnego, spoko. Znaczy, byłoby to spoko, gdybym miał jakiekolwiek leczenie, więc no, idźmy kupić coś na stacji. jedenaście osób zostało do końca. Czy to się uda wygrać? O, i duża potka za darmo na ziemi. No słuchajcie, no za darmo potka, no to pijemy, no widzę, no kto by nie wypił. Lecimy sobie na spiderkach do strefy i zobaczymy, co się tutaj zaraz będzie działo, bo ktoś przed chwilą do mnie tutaj spamił. To co, widzowie, typowy krzak gaming? <laughs> Myślę, że to dobra opcja. Chyba Klombo zaatakował ten dom, bo to wygląda ciekawie. Ale ziomków dużo lata w tym tornadzie. Tu, tu ktoś na górę, ktoś tam poleciał za górę, tu ktoś się nawala, ten chłop tu biegnie, co jest w ogóle? Mega dużo osób w jednym miejscu. O, jeszcze kolejny na spiderku dolatuje, co tu się dzieje? No to zaraz tam będzie niezła bitka do skolapsowania. Ja, ja już wam to mówię, serio. Widzę chłopa, laseruje, dwadzieścia dostał, czterdzieści, sześćdziesiąt kraka, ma zero ma, dwadzieścia na biało. Leci laser i mamy go, widzowie, pokonany siódmy. Nie wiem, czemu on nie budował, to było trochę dziwne, ale ważne, że udało się go porobić. On miał granatnik fioletowy. Ej, ja bym chciał ten granatnik. Przecież jak ja kogoś zacznę tym spamić, to ktoś nie ma po prostu szans. No tak jak ja zazwyczaj, gdy ktoś mnie nim spamuje. siedem osób do końca, ja mam siedem fragów. To szczęśliwa liczba, a więc wygramy, tak? Mam rację, czy nie? Chyba mam. Myślicie, że ktoś przyjdzie zaraz po ten zrzut i uda się go sprankować? Leci tu gościu, widzowie, znaczy jest bardzo blisko. Ej, oni ogólnie się tam mogę nawalają. Można tutaj trochę popatrzeć, poczekajcie, poczekajcie. Aha, dostałem laser, no to nieźle, nie? W sensie nawet nie wiem skąd i kiedy. Lunch paduje i miejmy nadzieję, że uda się cokolwiek zrobić, chłop pod mostem. Jeden jest też tutaj, a jakby mu tak na plecy wlecieć? Bomba czterdzieści, chłop ma zero, mam go w boksie i leży, okej, gitara, mamy, mamy refresh. Co on miał ciekawego? Miał fioletową snajperkę, tylko że nie mam za co jej zabrać niestety. Gościu, nie spamuj mnie, halo. Chyba że zaraz ją zabiorę i trafimy tego ziomka, poczekajcie sekundę. Dobra, jednak to się nie uda, wracam do S M G-ka, nieważne. Lecimy spiderkiem, przelatujemy, okej, jest git, mamy strefę. W pewnym sensie można powiedzieć, że chillujemy, tak, tak jak wcześniej w tym krzaku. Kolapsuję tego chłopa, co mi tam szkodzi, jakby Czemu nie? Dobra, ziomek, lecisz na ziemię! Wow, ale mi dał, ty! Co jest? E, no i dostał trochę damage'u przy okazji. O, no i tego właśnie chciałem, splesze ze zrzutu. No lepiej być widzowie nie mogło, idealnie. Szanse na wygraną trzydzieści trzy przecinek trzy procent. Czy to się uda, czy to się nie uda? No zaraz się przekonamy. Wiem jedno, ten chłop <laughs> zrobił sobie pancerny skybase, yy, więc nieźle, nieźle. Ej, no ziomek ma zbudowany high ground ze ścian, których nie da się zniszczyć. No tego jeszcze nie było. Mam plan, przejmuję mu tego high grounda, a jednak nie przejmuję. To był oczywiście tylko żart. Mam plan, widzowie, dziewięćdziesiątki do góry. Może to się uda, może się nie uda, zaraz się przekonamy. No liczę, że się uda, a może się nie uda. Nie wiem, aha, chłopco nawala, ty, no to jest jakiś totalny szef. Podmienia mnie, ale ja mu zajmuję H G, dobra, nasze H G, elo. Pizza zjedzona, dobra, mamy high grounda. Nie no, co on trafia w ogóle, ty? Okej, mamy H G, mamy H G. Oni będą się teraz może nawalać na dole, czy coś takiego? No chyba tak. Pamiętajcie o tym, że ja mam granatnik, lecę z granatnikiem, lecę w niego, nie trafiam, nie trafiam, co ja robię? siedemdziesiąt cztery, spamię w dół, yy, trafiam, znaczy nie jego, ale jego boksa. Wiem, w ten pojemnik co się pali, on wybuchnie koło niego. Ta, dostał trochę, znaczy czemu tylko dwanaście, ktoś mi to powie? Spam z granatnika, let's go! No i mamy wygraną losowym skinem z chapteru trzeciego. No widzowie, słuchajcie, możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli podobał wam się ten filmik, subskrybujcie kanał koniecznie, żeby właśnie niczego nie ominąć. No i G G, bo nie spodziewałem się, że wyjdzie nam w pierwszej próbie. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka, widzowie, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, pamiętajcie o kodziku ZAKRZAKYT w sklepie. No i co, ja już się z wami żegnam, jeżeli jeszcze nie widzieliście tych materiałów, wbijajcie na te filmy. No i widzimy się w kolejnych, trzymajcie się, do następnego i piona!